Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict to the scene. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict to the scene. Come play my game. Inhale, inhale, you're the victim. Come play my game.
To kolega mnie zaskoczył, proszę bardzo, czyżby to było takie zwane reminiscencje po. Po reminiscencje po.
A taki mi się jakoś, taki drobny zakręcik.
Tak, niech będzie to po. Zainteresowani wiedzą, o co chodzi.
Tak.
Reminiscencje po, po...
Jest tych zainteresowanych bardzo niewielu w tej, w tej akurat sytuacji.
<laughs> Ale myślę, że jest tak, że trzy osoby, może pięć maksymalnie wiedzą, o co chodzi, ale to dobrze.
To jaka? Tak. Cztery, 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 cztery.
Cztery, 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 cztery i nie więcej.
Dobrze.
Proszę. Trzy, dwa, jeden, zero.
O, znowu muzyka. Muzyka.
Biodrami kolego robią to w biały dzień, a ja nie wiem, dlaczego lód się w rękach topi. Serduszko mocniej bije, kiedy widzisz dziewczę rzucające się na szyję.
Zagra, damy troszeczkę głośniej tam, żeby było. Czy kolega już nastawił właściwe obroty?
No spróbujmy, chociaż nie.
Giełkę ustawił w dobrym miejscu?
Może ją obciążymy tak od razu, co?
Nie,
Jakieś tam
Ja tu zerowka?
spróbujmy.
dwa złote damy.
Ja mam ciężary.
No ja nie dam dwa złote, bo już się dość wydałem pieniędzy.
A on twierdzi, Amfi, że źle podliczyłeś za pizzę i że jest dwa złote stratny, tak a propos.
No to mu oddaj, bo z igły mu daj.
Dobrze. No to była taka, <laughs> była taka żaluzja kolegi Delikata, że tutaj Amfi go naciął był.
Nie, nie. No, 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 no.
Znowu ściemniają.
No dobra, no rzuć te dwa złote i zobaczymy, czy pójdzie.
Proszę.
Proszę. No, bez piątki się nie obędzie. No i ciężko będzie coś wysłuchać. Myślę, że musimy tej płycie...
Znaczy dobrze, że nie jestem wokalistą indiańskim, bo bym sobie nie poradził, tak.
Tak, podziękujemy tej płycie niestety. Dwa złote wraca do bębna maszyny losującej.
To ty bęben jesteś.
<laughs> Trzeba przypilnować, to dwa złote, bo zaraz coś tam wsiądzie z tego gramofonu i go nie będzie, nie?
Proszę bardzo, to ja mam, rozumiem, Marcinowi dać te dwa złote, tak?
Tak, dobrze.
Proszę Marcinie, jako bębnie przyjmij to.
Dobrze, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Wzruszenie odbiera mi głos. E, to co teraz?
Pocztóweczki w takim razie bierzemy pozostałe do archiwum.
Mhm.
Amfi sprawdzi, czy grają.
No to, to, no to bardzo nam było miło z tego powodu.
Proszę.
Dziękujemy Grzegorzowi.
Dziękujemy bardzo. I życzymy powodzenia na egzaminie.
To bądź dziel... A ty nie dziękuj.
Ja nie dziękuję i pozdrawiam.
Trzy razy przez lewe ramię. I może od razu generalnie... Nie no, ty masz pluć trzy razy przez lewe ramię.
To lewe, twoje, lewe, lewe!
Twoje. Twoje, twoje lewe, to prawe jest lewe.
Aha.
Ale na, na ścianę nie wolno, na ścianę.
A pluj na ścianę, co tam ściana?
I generalnie trzeba kopa jeszcze, to teraz proponuję, żebyśmy kolektywnie każdy jednego.
O!
Proszę bardzo, teraz Amfi kopa tutaj. Monter kopa, proszę bardzo, <laughs> będzie to najbardziej posiniaczony egzaminowany.
Oni mnie kopią, ludzie.
<laughs>
No, to stary, już musisz w tym momencie zdać ten egzamin.
To jest chamstwo. <laughs>
Który polecamy w tym roku na lato, na wakacyjną kanikułę, klimaty, nastroje.
Proponowane przez nas na lato, tak. Wyjemy okropnie w tym nagraniu, strasznie wyjemy.
Tak? Ale podobno, podobno tak można.
Wyjemy przepotwornie.
No dobra, no okej, no.
To aż, aż, aż sam się boję.
Wrona, ludzie się z ciebie śmieją.
Z nieba skwar leje się, morze tak niebieskie, że może z morzem równać się. Twych oczu błękit. Żółty piach, a na nim my, radio i muszelki trzy. W oczach brzmią i duszach dźwięki tej piosenki. A my na to jak na lato, czy to w lato, czy też nie. Wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie zdarza się. A my na to jak na lato, czy to w lato, czy też nie. Wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie zdarza się. Mógłby deszcz budzić gniew, lecz jest z nami R M F. Gdy się włączy, w uszy sączy hit za hitem. Kropel dżu w namiot stuk, dwa serduszka, puk, puk, puk. I sen rześki kończy grzeszki bladym świtem. A my na to jak na lato, mamo, tato, wiecie, że wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie zdarza się. A my na to jak na lato, mamo, tato, wiecie, że wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie Zdarza się. A my na to jak na lato. Mamo, tato, wiecie, że wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie zdarza się. A my na to jak na lato. Mamo, tato, wiecie, że wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie zdarza się. A my na to jak na lato. Mamo, tato, wiecie, że wszystko w świecie, czego chcecie, właśnie w lecie zdarza.
Właśnie w lecie zdarza się dwadzieścia sześć minut po godzinie dwudziestej pierwszej, J W dwadzieścia trzy na wakacjach. Na wakacje, jak widać, nas nie zdjęli, a to można znaleźć naszą kasetę na trasie inwazji. Jeżeli ktoś chciałby nas zdjąć, to bardzo proszę. Jest taka możliwość.
Będziemy o tym mówili za